Dzień dobry, witam, to avalkiz, to jest Satisfactory. Już nie mamy w lewym górnym rogu tej czerwonej szarfki, więc już to nie jest wersja eksperymentalna, tylko normalny ten wczesny dostęp. Także już trzeci update do tego zwykłego dostępu wszedł do głównej gałęzi i każdy sobie może już to grać bez większych problemów. Z tym, że dajcie mi znać, słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach znowu, czy wy chcecie jeszcze widzieć z tego odcinki, czy zacząć nowego save'a. Tutaj teraz ja wam powiem, co by było jeszcze do zrobienia. Podłączenie rafinerii i jakby, wiecie, tych kiwonów, które wydobywają ropę, teraz zamiast taśmą, no to trzeba to pojechać sobie tutaj rurociągiem, ewentualnie kilkoma rurami, żeby to tutaj przełączyć. Jak widać tutaj, wiecie, taśma tutaj przychodzi w środku, a powinna teraz tutaj obok, a tu rura i tak dalej. No pozmieniali w każdym razie działanie tego. I odpalenie może elektrowni węglowych, no i jakby zakręcenie się koło produkcji prętów paliwowych. Jak widać, prąd robimy. Naprawiłem, był live dość długi, gdzie zrobiłem rurociągi, zaraz się tam przejedziemy, ja wam wszystko pokażę, jak to tam teraz wygląda elektrownia, cała ta nasza Ignalina. Jak widać, produkcja 10 tysięcy ponad megawattogodzin, no megawatów powiedzmy wydajność, nie? Zużycie koło 1000, więc zapas jest całkiem spory, natomiast dobrze, że taki zapas jest i te pręty paliwowe schodzą wolno, bo coś się tam popsuło i się nie produkują. Coś zmienili, jakieś recepturki, trzeba by było tam zajrzeć. A tu są szyby. Ja chyba mówiłem parę razy, nie, że chciałbym mieć okna w tej grze, <laughs> takie szyby, rzeczywiście. No to są nawet w kilku wersjach, także bardzo fajnie. No i tak. Tu jest sklep. Niesamowity sklep. Tu jest teraz sklep Fix It Awesome. To się po polsku nazywało we wczesnym dostępie po prostu niesamowity sklep, a nie sklep Awesome, także super sprawa. Tak samo tutaj jest teraz ten zlew taki, gdzie wrzucamy rzeczy i one się tam zlewują. Mam 12 kuponów do druku, już gotowych. Możemy sobie teraz, ktoś dzwoni, dobra. Możemy sobie tutaj wrzucić na przykład, nie wiem, 100 rur. Obojętnie co tu wrzucimy na szybkiej taśmie, to wszystko wjeżdża tutaj do środku i z tego się robią kupony. Czy ja już o tym mówiłem w poprzednim odcinku? Nie wiem. W każdym razie tutaj teraz punktów już mam bardzo dużo do następnego kuponu, bo już kilkaset tych kuponów po prostu wydrukowałem. Także 13 ich sobie możemy teraz tutaj jeszcze wziąć, wydrukować. No i gotowe. Także tak, to jest to. Tutaj się teraz chyba nazywa niszczarka Fix It Awesome, a wcześniej było niesamowity zlew. Czy tam niesamowita umywalka. Albo w jednym miejscu tak, a w drugim tak. Te tłumaczenia są fantastyczne. Słuchajcie, w statuetki, ja nie wiem, czy to też pokazywałem już wcześniej, ale na live na pewno wiele razy. Złota nakrętka. To jest the golden nut po prostu po angielsku. Nut to jest po angielsku i orzech i nakrętka, nie? To tu mamy nakrętkę, a tu mamy w opisie, że orzech. Ale to i tak jest poprawione, bo teraz jest posąg złotego orzecha. A wcześniej było statuetka przez E złotego orezecha, albo po prostu orezecha. Statuetka orezecha to było, także bardzo ładnie Tutaj też jest dezorientująca kreatura, a zaraz w opisie jest niepokojąca statua potwora, także też to kiedyś była pieszczurka, teraz jest jaszczurzy piesek, także no to... No. <laughs> No. Skrzynki wyglądają też trochę inaczej. No i ten, tutaj sobie tak swoją drogą jeszcze kupiłem tam różne rzeczy, czyli te ściany na taśmociągi musiałem jakby jeszcze raz kupić, mimo tego, że niby mogłem budować, ale na wszelki wypadek je jeszcze raz kupiłem, bo miałem tych kuponów już dużo. Okna są takie, cztery typy. Jest takie jedno gładkie, jest takie jedno podzielone na trzy szyby, potem jest takie z takimi kratkami, jeszcze jedno takie designerskie, nowoczesne, ale troszeczkę niższe, nie? Ściany z drzwiami to już były, tutaj te wszystkie bramy to wcześniej, tylko teraz po prostu inaczej, to się kupuje to i za te bilety z mielenia różnych rzeczy, zamiast odkrywać to jakoś w tym domu, tam wysyłając tego poda z rzeczami, nie? Tutaj mamy potem uchwyty ściany na taśmociągi, to jest trochę inaczej, bo zamiast takiego jednego, takiej ściany z uchwytem na środku, to te uchwyty możemy przyczepiać do ściany dowolnie. No i takie tam drobiazgi, powiedzmy, nie? Natomiast, no tutaj są jeszcze różne fundamenty, inne jakieś tam narożniki, cuda, wianki, jakieś rampy, jakieś szkielety, szklany fundament, co jest dosyć fajne, jeżeli robimy sobie jakiś most gdzieś tam wysoko, czy coś, przejścia między fabrykami, to możemy szklane zrobić albo co. Przejścia są też tutaj teraz, są jeszcze te odwrócone rampy. No i tak, w pojazdach jest taki wózek fabryczny fajny, tu potem jeszcze są tylko poręcze, schody. No i te statuetki, tu w wyposażeniu kubek kawy, to ja chyba mam kubek kawy, sobie kupiłem sobie kubek kawy. On nic kompletnie nie robi, on po prostu jest. Możemy sobie z niego napić się kawy, tylko jak pamiętacie, postać ma hełm, więc czasem jak się to napije, to ta postać tak wali tym kubkiem o ten hełm. O, <laughs> takie dzyń. Także kubeczek kawy. Można sobie teraz chodzić z kubeczkiem kawy. Ja wcześniej chodziłem zawsze z orzeszkiem, a teraz mogę sobie chodzić z kubkiem kawy, żeby mi ta laga tak na cały ekran nie wystawała. O, żeby tego nie było na całym ekranie, to mogę sobie po prostu z kubeczkiem chodzić i fajnie. I sobie tam popijać kawkę raz na jakiś czas, nie? No, to jest w ogóle kubek antygrawitacyjny, więc jak widać, coś tam się rusza w środku, ale no nie wylewa się nawet, jak go trzymam w ten sposób, no ale rozejrzyjmy się dookoła. Kubek antygrawitacyjny to nie jest aż tak zaawansowana rzecz prawdopodobnie już na tym świecie, na tym etapie rozwoju ludzi. Także no. Teraz tak, rozdzielimy sobie tutaj jeden bilecik jeszcze tak zawczasu, bo przed chwilą nagrywałem to i zmieliłem wszystkie 50 przez przypadek, ale tak, pojazd. To jest jeden dostępny, to jest wózek fabryczny taki. Zaraz go tutaj zaprezentujemy ładnie, proszę bardzo, cyk. I go stawia, on jest taki, można do niego oczywiście wsiąść i nim jeździć. Postać się w nim tak śmiesznie kuli, jakby to jakiś bolid wyścigowy był i w sumie tak to mniej więcej wygląda, bo jest naprawdę szybciutki.
Ale tak szczerze powiedziawszy, dobrze się nim jeździ tylko rzeczywiście wewnątrz fabryki po fundamentach, bo ma bardzo dobrą przyczepność, fajną zwinność, prędkość, jest wąski, mały. Nie ma co prawda, no jakby bagażnika, no ale spójrzmy na to, także nic dziwnego jakby. Można oczywiście jeździć nim też po trawie, ale trzeba bardzo ostrożnie skręcać, bo bardzo łatwo traci przyczepność i o, właśnie. Jeżeli się nim gdzieś jedzie, tak wiecie, awaryjnie, to jeszcze można tak pojechać. <laughs> Oj, ja to na przykład nim jeździłem, jak nie miałem prądu, jeździłem nim, żeby traktorki zasilić paliwo, bo sobie po prostu przestały jeździć, bo paliwo im się skończyło, także założyłem koguta na dach i jazda z misją dup ratunkową. Także fajny wozik, ale taki, no, taki raczej gadżecik, nie? Natomiast jeszcze drugi pojazd jest, ja sobie to pozwolę tutaj schować sobie IO, wysiąść i możemy go sobie schować do ekwipunku po prostu w ten sposób, cyk, wózek golfowy to się tam nazywa <laughs> też, tak, tu raz wózek fabryczny, raz wózek golfowy, super. No i teraz tak, tutaj jak mówiłem się wrzuca rzeczy, im więcej potem tych biletów już wydrukujemy, tym to się robi trudniej, ale też im bardziej zaawansowane rzeczy, tym tych punktów na bilety jest więcej, na przykład, nie wiem, taki kawałek drewna będzie mniej wart niż jakaś rura albo komputer przykładowo później, nie? Teraz tak, co by się stało, jakbyśmy wrzucili ten kupon z powrotem do tego zlewu? Co może się stać? Wybuchnie, czarna dziura będzie, czy co?
FICSIT Incorporated does not waste. As a reward for your creative input, I have been given permission to grant you a gift. You can find it in the awesome.
Dobrze, bardzo ładnie. Dostaliśmy za nasz twórczy wkład, taki z lekkim zażenowaniem wypowiedziany, dostaliśmy bonus w postaci cyberpojazdu. Ja go jeszcze nie próbowałem, powiem wam autentycznie, i chętnie sobie go zaraz zobaczę. Autentycznie jeszcze go nie próbowałem, ani na live'ie, ani nigdzie. Nie wiem, jak to wygląda, nie wiem, jak się tym jeździ. Nic nie wiem. Czy to się da zrobić tutaj? Da się zrobić. Czy mnie na to stać? 10 płytek zaawansowanych <laughs> tylko. O wow. Ale wygląda strasznie tak, przynajmniej na tej miniaturce, strasznie kanciato. No natomiast można tutaj dopatrzyć się pewnego podobieństwa z pewnym znanym pojazdem. Jakby w opisie też tutaj jest lekkie nawiązanie, absolutnie niezniszczalny, o nic więcej nie pytaj. Także proszę bardzo, można sobie zrobić taki cyberwagon z uroczymi kwadratowymi kołami. Ja sobie go może zrespię na zewnątrz, bo nie wiem, czy tu wyjadę później. Cyk. No ma kwadratowe koła. <laughs> Tak, to podobieństwo może być ten. Dobra, czy to jeździ? To jeszcze chyba wymaga paliwa. Tak, dobrze. Mam jakieś paliwo nawet. Zupełnie przypadkowo, słuchajcie. Przypadkowo okazało się, że mam paliwo. O, a ten traktor jeździ w ogóle. Dzień dobry. Myślałem, że nie jeździ. Uwaga, czy to jeździ?
O Jezu. No. Czemu ta postać siedzi pod spodem? <laughs> No. Jakby. No spodziewałem się trochę lepszego rezultatu, no tak zupełnie szczerze jakby powiedzieć. No jest opcja, że może to jeszcze coś z tym zrobię, chyba że to tak ma być po prostu, nie wiem, ale no tak trochę to jest aż za bardzo bezużyteczne. Ja wiem, że żarcik, kosmonaucik i tak dalej, ale no mogliby, kurde, no mogłoby to jeździć po prostu normalnie, no mogłoby to normalnie jeździć, wtedy byłoby jakoś tam przydatne. No kurde, no mogłoby jeździć szybciej niż 20 na godzinę i mogłoby nie mieć aż tak kwadratowych kół i postać mogłaby siedzieć w środku, a nie pod spodem. Ale to ja się czepiam. Dobra, teraz tak, jedziemy sobie. Muszę złapać pociąg i pewnie znając moje szczęście, on akurat odjechał stąd. Nie wiem, zaraz zobaczymy, gdzie on jest. Jeszcze hypertuby można by było pokazać, ale to myślę, że można sobie zostawić na jakieś następne odcinki, jeżeli w ogóle je chcecie, bo może po prostu zaczniemy sobie od nowa <clears throat> i ten, bo tutaj też jakoś następnych poziomów jeszcze na razie nie ma, ale to teraz też troszeczkę inaczej się robi, bo tu są takie specjalne części potrzebne do tego. No inaczej po prostu jest, nie? Dobra, zobaczymy, gdzie jest pociąg w ogóle teraz. Fajnie by było, jakby właśnie tu gdzieś jechał. Lokomotywa się przemieszcza dość żwawo właśnie. Ale zaraz zobaczymy, gdzie ona jest. Następny przystanek Kekowice. Nie wierzę. Nie wierzę, że ona tu właśnie jedzie. Bardzo możliwe w sumie, bo szybko się tu przesuwa na radarku. Jest możliwe, że ona właśnie wyjechała gdzieś tu z dołu. Czy z tej jaskini i zaraz tu przyjedzie. Teraz by była tu. No znowu w lewo i zaraz się powinno pojawić. Czy to jest to? To by było bardzo fajnie. Ona całkiem... <laughs> O, dzień dobry, dobre. Kurde. Bardzo ładnie, słuchajcie. Normalnie jakbym to zaplanował. Kurde. Dobra, dawaj, wsiadamy do lokomotywy. Dobra, czekajcie. Ja mogę teraz sam tym jeździć, czy jeszcze nie? Stop. Stop. Nie. Musiałbym najpierw jej wyłączyć. Jak to się robiło teraz znowu? <laughs> Czekajcie. X, V. O. Autopilot wyłączymy, sam se tym pojadę, kurde.
Słuchajcie, nic nie załadowałem chyba za bardzo nawet, bo się <laughs> za wolno, za długo tu stałem, ale jakby ten pociąg i tak jest chwilowo bezużyteczny, on se tak jeździ, żeby se jeździć, bo nie produkuje cały czas prętów paliwowych, już wam o tym mówiłem. Po prostu coś się zmieniło w recepturce i jakby no nie działa. I trzeba by się było tym zająć, jeżeli chciałbym tu jeszcze trochę pograć, bo prąd się skończy prędzej czy później. Bardziej później niż prędzej, bo tego prądu aż tyle nie wykorzystuję też, bo rafinerie nie produkują rzeczy. Więc jakbyśmy to chcieli wszystko odpalić, to by trzeba było to jeszcze, no z lekko licząc, 2-3 odcinki spędzić. Dajcie znać, tak jak mówiłem, pisałem co? Tak jak mówiłem na początku, czy chcecie jeszcze widzieć odcinki z tego save'a, czy już startować nowy? Bo w sumie nie wiem. Ja bym se tu ponaprawiał jeszcze, ale czy chcecie to oglądać, nie mam pojęcia. Pewnie nie. Także tam z prawej strony, jak widzicie, mruga na żółto, bo nie działa. Uran jest wykopywany, natomiast pręty paliwowe już się nie robią z uranu i z betonu, tylko z czegoś tam innego. Trzeba by tam było zajrzeć, zobaczyć, o co chodzi i wprowadzić lekkie poprawki. Mam nadzieję, że nie będzie się to wiązało z jakimś, nie wiem, nowym produktem, żeby tu trzeba było przywozić, bo trochę się nie pomieści tutaj kolejny peron i w ogóle. No, zobaczymy. W każdym razie przejażdżga tutaj dalej jest dość długotrwała, bo tutaj nie mamy zbyt wygodnego, takiego prostego toru i w ogóle no i lokomotywa tu nie daje rady za bardzo pod górkę. Natomiast i tak się dużo szybciej tędy teraz jeździ niż tym autkiem, co na początku jeździłem, także no lokomotywą jest dużo szybciej. Ale zaraz się rozpędzimy trochę bardziej. Jeszcze prawdopodobnie mógłbym tu jakoś te tory tam, wiecie, usprawnić, powyrównywać i tak dalej, ale póki co jakieś, że tutaj tak raz na ruski rok, to czy to ma sens? Raczej nie. Tu jest tylko taki <laughs> jeden prosty kawałek, fragment. Natomiast jedziemy dalej. Tutaj te to by można było wyprostować, bo są takie zakręty niepotrzebne nikomu. Można by to było usprawnić jakoś, kurczę, tylko że to też takimi krótkimi odcinkami się te tory buduje i to nie jest aż takie, wiecie, wygodne potem w budowaniu. Natomiast 100 na godzinę już jedziemy. Tu zaraz mi coś wyrosło jeszcze w torze, a to chyba już... Czy byliśmy tu, czy nie byliśmy tu? O, pan Kleszczu! O, przejechałem go pociągiem, nic wrażenia to na nim nie zrobiło za bardzo. Także spoko, spoko, spoko. Tym torem też tak swoją drogą się prąd cały przedostaje do naszej głównej bazy, właśnie z tej elektrowni atomowej. Tutaj jest czterech beboków sobie chodzi w grupie, fajnie, fajnie. No i zaraz już dojeżdżamy. Ja wam pokażę, słuchajcie, jakie tu rurociągi teraz powstały na live'ie. Live trwał chyba z 6 godzin, jak nie więcej. Także no jest lekka różnica. Ja sobie tutaj ładnie teraz odpalę z powrotem autopilota. Znaczy chyba już... Dobra, czekaj. Mój poziom promieniowania jak ładnie podskoczył. Nie wiem, czy tu wyskakiwać. Czy to będzie dobry pomysł? Ja myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł, słuchajcie. Zaraz sobie wyskoczymy i fik.
Pojechał. Nara. No, także witamy na stacji Ignalina, proszę bardzo. No i tak, zmieniłem trochę design, po pierwsze, może zacznijmy od tego. Zmieniłem trochę design, co tu w ogóle leży? A, nie, krzemionka jakaś i biomasa, no jakieś tam śmieci. Zmieniłem trochę design elektrowni. No i powiem wam, że wygląda całkiem nieźle na przykład z tej perspektywy. Z tymi rurami tutaj i z tymi oknami i z tym takim pomarańczowym pasem wzdłuż. Tu jeszcze nie skończyłem całości, bo oczywiście mi zabrakło tam płytek czy innego betonu. No i tak, jak sobie wejdziemy tutaj, na razie to jest tymczasowo podpięte pod tylko jedną rurę. No i tak te elektrownie chodzą na tam, nie wiem, 10% mocy, więc tej wody aż tyle nie potrzeba. Jeżeli natomiast chciałbym wszystkie mieć na 100%, to wtedy już muszę 4 rury podłączyć. Na razie tu jest z jednej i się tutaj rozchodzi na 4 rury później. No i tutaj już idzie docelowo. Tutaj też mam takie ładne okienka teraz, w tej sterówce takiej. Tu mam tylko jeszcze słup taki tymczasowy, <laughs> żeby mógł tu włączać w ogóle i wyłączać prąd chociażby, żeby miał tu jakiś podgląd na moc obecną, także tu sobie taki słup stoi. No i możemy sobie tędy wyjść. Wygląda to tak, tu już mam też wszędzie właśnie okienka, taki pomost zrobiony dookoła, fajnie to wygląda. No i rury, zamiast takiej rury jednej tutaj przez środek, to mam tutaj teraz 4 osobne, więc wygląda to teraz troszeczkę inaczej, ale myślę, że też całkiem fajnie. Tu wychodzi taka, jak widać elektrownia pracuje na ile tam procent? Jest tu gdzieś jakiś procent, kurczę, produkcji czy coś takiego? Nie ma tutaj za bardzo tak pokazanego tego łatwo. Tutaj tylko mamy jeszcze tak, dwa pręty paliwowe zostały. Przypominam, nie produkują się nowe niestety. Tutaj mamy 3. Tutaj mamy 4, więc tak nie wiem, może godzina... Nie, 3-4 godziny gry i to paliwo się skończy przy obecnym wykorzystaniu prądu. Także najpierw by trzeba było ogarnąć dostawę paliwa nuklearnego, a dopiero potem rafinerię nowe podłączać i ogarniać to, także priorytety by były takie. No i co tu dużo gadać, to tutaj działa, natomiast gwoździem programu jest jakby orurowanie tego wszystkiego, bo to mi zajęło najwięcej. Tutaj potem to już jest taka kosmetyka przeważnie robiona w czasie, jak po prostu czekałem na pociąg, także tak to wygląda. No i tak, tu mamy takie fajne przejście, przejazd taki, tu w środku są rury, tu pod spodem jest oczywiście tor. Nie wiem, czy to miałem na odcinku, czy nie, ale tędy sobie rury wchodziły. Chyba nie było tego na odcinku. Tu była taka jedna rura, taka krzywa postawiona na dole, bo chciałem tylko odpalić tak tymczasowo te elektrownie i była jedna rura i to tam, no to było takie bardzo paskudne w sumie, szczerze mówiąc. Teraz jest troszeczkę lepiej, tak jak widać, stamtąd idą rury i one sobie tu potem wchodzą pionowo do góry. Takim dosyć Dosyć srogim takim słupem tutaj. I zaraz sobie tam wejdziemy, może na przykład z tej strony czy z dołu? Z tej strony sobie wejdziemy. Albo z dołu. Kurde. Miałem w ogóle zrobić takie lądowisko gdzieś tutaj, żeby można sobie było łatwo tam zeskoczyć, ale no jak można się domyśleć, nie zrobiłem tego. Dobra, zejdziemy sobie najpierw na dół po prostu tędy, tym moim starym zejściem. Bo ono jest takie w miarę, tutaj może sobie można skoczyć troszeczkę, mogę sobie spadochron wziąć jakiś. Mogłem wziąć spadochron, ale nie pomyślałem jak zwykle o tym, także no, trudno. Ups, auć. Tutaj sobie teraz tu zeskoczymy, cyk i prawie już jestem na dole. Fik. No i jestem na dole. Tam jest jeszcze bardziej na dole, ale tam na razie nie ma potrzeby schodzić. Wystarczy nam tutaj. A tu się zrespiły te dziadostwa, kurde. No dobra, no dobra, no dobra, dawaj. Dawaj. Dawaj, kurde, dawaj! Muchy, kurde, jakieś. O, proszę bardzo, to sobie wezmę. No, wygląda to tak. Jak jakiś wieżowiec z jakiejś firmy na zasadzie zrobiliśmy firmę, jesteśmy umiarkowanie dobrze ustawieni, zróbmy sobie wieżowiec, ale taki nie za szeroki, taki tego, nie? Także wygląda to tak. Jak sobie wejdziemy do środka, możemy się przerazić trochę, ale proszę bardzo, wygląda to w ten <laughs> sposób. Idą 4 rury i co tam te 20 metrów? Tu jeszcze są też pompy. Tak, co 20 metrów w pionie musi być pompa, bo inaczej woda do góry nie podejdzie. Jak widać tutaj też jeszcze cały czas, tylko jedną rurą woda płynie. Czasem płynie, czasem nie płynie, zależy ile tam te elektrownie akurat potrzebują wody. To są takie pompy po prostu, one wpychają wodę wyżej, bo pompy, które mamy na samym początku, mogą wodę przepchnąć, ale tylko tam do paru metrów, potem już trzeba takie jakby wzmacniacze na rurach pozakładać, żeby to działało. No i to jak widać jest ich całkiem sporo. Nie chcecie wiedzieć, jak długo to budowałem, znaczy no chcecie może wiedzieć, nie wiem, no 6 godzin chyba jakoś live trwał, no i powstało takie coś. To na tych pięterkach są schodki w ogóle, którym się wchodzi bardzo długo. Tutaj są nawet takie, wiecie, poręcze z tej strony, tu i w ogóle. Fajnie, ja myślę, że to fajnie to jest. No i teraz tak, możemy sobie tutaj wziąć też tutaj sobie wózeczek stoi elegancki. Możemy sobie tutaj wsiąść, odpalić nawet iłeło. Powiedzmy, że jedziemy na interwencję, kek. I jedziemy sobie, słuchajcie, do pomp. Tylko sobie tu przejedziemy i na tym będziemy właściwie kończyć już dzisiaj taki odcinek zapoznawczy, streszczenie tego, co się działo przez 6 godzin live'a i znowu takie pytanie do was. Przypominam, czy grać dalej na tym save'ie. O, a tam w ogóle jest jeszcze, tam nad kogutem teraz, jest taka mała lokalna fabryczka płytek żelaznych, prętów, drutów i chyba tych takich blach miedzianych na te właśnie rury, bo tutaj to dosyć dużo kosztowało. Nie wiem, czy wy jesteście tego świadomi, ale to jest naprawdę długi rurociąg i jest cztery rury tu są.
I to było dosyć drogie. Także tam jest taka lokalna fabryczka tego tematu, są tam kopalnie, wszystko. Ale tu miałem jazdy, słuchajcie, z prądem, ja pierniczę, co chwilę skakanie, tutaj jeżdżenie do tych elektrowni, tych na biogaz. Ja pierdzielę, żeby to w ogóle działało. Teraz już prąd mamy, więc spoko, bo elektrownie atomowe są odpalone normalnie, ale zanim ta woda była, no to kurczę. I potem kombinowanie, te rury tak nie do końca zawsze chciały dobrze działać. Potem się skapnąłem, że brakło mi tam chyba 2 metrów wysokości, żeby ta woda doszła i kombinowałem jak koń pod górkę, czemu mi ta woda nie dochodzi? No także typowe moje problemy czasami po prostu tutaj, co się nawściekałem to moje, ale końcowo wszystko działa, proszę nie zjeżdżać do wody. Tutaj mamy takie stopnie, też na każdym tym stopniu to jest mniej więcej co 20 metrów jest taki poziom, gdzie są pompy i działa to dobrze. Także tutaj teraz oczywiście mamy też zrobiony taki pomost dosyć długi, srogi i on tutaj jeszcze nie jest dokończony. Ja myślę, że można by było też na przykład jakiś odcinek poświęcić na ogarnięcie tej wody też tak na gotowo, bo jeżeli odpalę wszystkie rafinerie, zużycie prądu podskoczy do takiego poziomu, że tej wody może być mało i sobie trzeba było zrobić. Dobra, dojechaliśmy, dzień dobry. <laughs> No, tutaj się na razie rurociąg kończy, on tu sobie będzie się zawijał i wchodził to na tę głębszą wodę, gdzie są pompy. No i tutaj tu już byliśmy w poprzednim odcinku, więc to już żadna nowość raczej, tylko jest jedyna różnica, że jest mniej drzew, bo potrzebowałem drzewa, żeby zrobić prąd. Biomasa, kurde. No widać, ten wózeczek sobie tak średnio radzi w terenie, no ale nic dziwnego. Ale jeździ, radzi sobie, także nie jest źle. No i tutaj są pompy, jest ich na razie 6, są dwie rury. Jedna chyba nie jest w ogóle podłączona chwilowo, także można by ją tam do tej drugiej kiedyś tam coś tego, ale na razie daje radę. Na razie daje radę, to by było wszystko do przebudowy. Możliwe, że na odcinku, może na jakimś live'ie, nie wiem, zobaczymy. Także to by było dzisiaj na tyle. Wpadnę sobie do wody, bardzo ładnie. <laughs> Dziękuję za oglądanie i na razie. Następnym będziemy budować coś, jeżeli chcecie. Jak nie chcecie, to dajcie znać. To zaczynamy nowy sezon. A tu sobie może jeszcze na live'ach się trochę pobawię. Do widzenia.